Funkcja liniowa pojawia się na każdej maturce. Posłuchajcie, jak zrobić to zadanie. Miejscem zerowym funkcji liniowej jest liczba jeden, czyli do wykresu należy punkt o współrzędnych jeden i zero, bo jeżeli mamy miejsce zerowe, to za y wstawiamy zero, punkt ma współrzędne zawsze x, y. I też wykres tej funkcji przechodzi przez punkt o współrzędnych minus jeden i cztery, czyli to też jest x i y. Wzór funkcji to jest y równa się ax plus b, czyli podstawiamy za y zero, za x podstawiamy jeden, piszemy plus b, czyli zero to jest a plus b, tak? I teraz tutaj x i y do tego samego wzoru podstawiamy, czyli y to cztery, mamy co? A razy minus jeden plus b, czyli cztery to minus a plus b, nie? No to dobra, no to co zrobimy? Układ równań z tego i tego, czyli zero to a plus b, a tutaj cztery to minus a plus b. Podkreślamy, dodajemy. No to zero plus cztery to cztery, a dodać minus a to zero, b plus b dwa b. Dzielimy na dwa, czyli b to dwa, nie? Jak już mamy b równe dwa, no to tutaj przecież jest b i jedyną poprawną odpowiedzią będzie odpowiedź C. I piszcie, kochani, czy nagrywać tutaj dla Was kolejne zadanie, czy są tutaj maturzyści, czy chcecie to oglądać i też może zaobserwujcie, będzie mi bardzo miło.